Siemaneczko, jestem DawFix i dzisiaj jestem sobie znowu w Pet Simulator X w kolejnym odcinku i będziemy dzisiaj kończyć Doodle World na pewno i jeszcze obczajmy sobie kilka jakichś nowych rzeczy. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, możesz zostawić subskrypcję na kanale, dla ciebie to jest jedno kliknięcie, a mi daje motywację do robienia nowych filmów. Więc dobra, przejdźmy już do odcinka. Więc dobra, idziemy do Daycare, a wczyłem trochę i dobra, zobaczmy. View, tak, wszystkie pety mi się zrobiły i sobie pojedynczo je po wszystkie weźmiemy. Więc dobra, bierzemy od tego Pixel Dragon. Ok, i dostaliśmy 3 miliony diamentów, 354 miliony walentynkowej waluty, Rainbow Coinsy i jeszcze tutaj potki. No dobra, bierzemy tutaj kolejnego peta. Tutaj, ok, czyli mamy... Nie wiem, przechodzić tylko do potek. Dobra, potki jakieś tam. Mam nadzieję, że więcej mi tych potek poleci. Dobra, bierzemy kolejne 31 superlaków, to dużo. Najbardziej by mi zależało w sumie na walentynkowych coinsach i na potkach, bo za bardzo dużo dam. Ta walentynkowa wyleciała, dobra, 200 milionów, potki tutaj różne, dobra, kolejny pet, bierzemy. Ok, super luck 15, 70 milionów. Dobra, weźmiemy w sumie wszystkie naraz już, claim all i co wyleciało? 632 miliony walentynkowej waluty, mam już prawie 6 bilionów, 87 super lucków, 15 ultra lucków, 34 triple coinsy, 43 triple damage. Więc dobra, to jest cały loot i od razu sobie weźmiemy kolejne pety, żeby się tutaj tworzyły. Dobra, bierzemy to. Jeszcze weźmiemy tutaj Doodle Cat, Rudolf, 11 tutaj trylion. Bierzemy te wszystkie tak po kolei. Ok, i mamy szansę na maksymalnie 838 super lucków. Ok, więc bierzemy, wszystko tutaj się tworzy. 2 godziny będę czekał, jeżeli będę online. I dobra, tutaj za 10 minut mogę odebrać skrzynkę, więc idziemy teraz na Doodle World. Dobra, załadowało mnie tutaj na Doodle World i przy okazji sobie odblokowałem dwa nowe światy, żeby to jakoś szybciej szło i tam widzę, że mamy skrzyneczkę na kolejnym świecie. Odbierzmy sobie jeszcze tutaj prezent, bo mamy do odebrania. Ok, odebrałem i jakieś tam dostałem nagrody. Jeszcze dwa gifty, jakiegoś questa zrobię, więc dobra. Lecimy, załóżmy sobie jeszcze pety tutaj, te. I zapomniałem jeszcze o bardzo, bardzo ważnym. Dobrze, że sobie przypomniałem, żeby jeszcze odpalić serwer boosty. Tego chyba jeszcze nie odpalałem. I to się bardzo przyda teraz do grindowania tych coinów, więc bierzemy tak i tak na 15 minut. Dobra, możemy już iść na ten Doodle World. Przejdźmy tutaj do shopu. Właśnie, i jeszcze zapomniałem o jednej ważnej rzeczy, bo bardzo długo te skrzynki wszystkie będę niszczył. Zobaczmy, ile on tam wszystkie mają, czy w ogóle owczenie się opłaca tutaj, czy lepsze pety pozbierać na to. No bardzo długo to się niszczy, więc wydaje mi się, że musimy przejść na shop, bo na shopie jest właśnie ten event walentynkowy i tam właśnie są te jajka. Ja mam w sumie 6 bilionów prawie i tam są jajka, które mogą być nawet dobre pety tam, więc przejdźmy i zobaczmy, czy są lepsze pety niż te, które mam. I z tymi petami dopiero pewnie bym mógł tam awczyć i ten cały Doodle World przejść, bo naprawdę tam długo się niszczy te wszystkie skrzynki, pieniądze i tak dalej. Ja mam 170 trylionów, więc odpalmy sobie jeszcze tutaj Ultra Lucka i włączyłem już na godzinę, więc zobaczmy tutaj, czy ja mam Magic Exit, co robi Rainbow i tak dalej. Nie, nie mam tego, więc będę musiał te Golden otwierać i zobaczmy, czy coś dobrego nam dropnie tutaj. O, Legendary Golden. I zobaczmy, ile Golden Legendary taki ma. 714 trylionów. O 4 razy, o 4-5 razy lepszy niż mój Dark Matter Pixel Demon. To jest naprawdę sporo. To jest tak dużo, więc no bardzo się opłaca otwierać tutaj jajka, niż awczyć po prostu takimi petami słabymi. Jak już dostałem Legendary na pierwszym otwarciu, więc to jest naprawdę bardzo dobre. Więc dobra, otwórzmy drugie jajko i dostaliśmy Epika, ok. Więc niech to się chwilę poawczy, przyspieszenie jakieś i lecimy.
Więc dobra, jak już widzieliście, bardzo dużo mi Golden Legend wypadło i to jest naprawdę bardzo dużo, jak każdy ma po 714 trylionów już lub nawet więcej. Żaden mythical nie wypadł, trochę słabo, ale właśnie moim zdaniem dobrze, bo chciałem to w sumie na kolejny odcinek, żeby jakieś tam lepsze pety poleciały. A teraz po prostu legendami się po prostu nafarmimy. Tutaj tyle tego poleciało. Co to jest? Co jest grane? Czemu ten ma 1,78 Q, a inny ma 714 trylionów? Może tyle właśnie jest dziwne, ale nie wiem. Ja dawno nie byłem w tej grze. Czyli co to ma? To ma Shiny. Czyli teraz jest jakiś Shiny. A no tak, przecież tutaj jest Shiny Hunter, ale nie wiedziałem, że to też można bez Game Passu wydropić. I to jest naprawdę dziwne. Ale no dobra, 1,78 Q to ma. To jest tak dużo dla mnie. Dla mnie to jest dużo, ale pewnie dla was nie. Więc załóżmy te tutaj pety i zrobimy jeszcze sobie Rainbow te pety, bo bardzo się to na pewno przyda w awczeniu, żeby ten cały Doodle World skończyć. Dobra, gdzie Rainbow był? Chyba na cave'ie. Nie, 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 nie. Winter. O, na mine. Na mine był Rainbow Machine. Nie spodziewałem się, że dostanę Shiny. Shiny. No nieźle bardzo. Ja mogę zrobić z tym, ale zapewne stracę, więc nie robię tego. 100% szybkie upgrade'y teraz porobimy sobie. Ok, i ostatni na 88% i zobaczmy, udało się, więc jest dobrze. Załóżmy, o, idealnie, jeszcze jeden został, spróbujmy, zaryzykujmy, zobaczmy, czy się uda. I się udało na 13%. To jest naprawdę dziwne dla mnie. No ale kolejny rainbow, no i jest 5 rainbowów, jeden shiny, który jest lepszy od rainbow, więc to jest naprawdę mocne, jeżeli ktoś ma Shiny Huntera jeszcze. Ale przejdźmy już bez takiego dużego gadania do Doodle Worlda, żeby tutaj pawczyć teraz. I dobra, lecimy. Mamy cały skład taki. Moim zdaniem teraz jest już o wiele lepszy, jak miałem 174 tryliony. Więc lecimy tutaj na tą krainę i możemy zaczynać już awczenie i zobaczmy, czy mam single tutaj. Tak, mam single, więc lecimy tutaj, przyspieszenie oczywiście i lecimy z nabijaniem tutaj, farmieniem. Mam prawie 500 tysięcy Doodle Coinów i mogę przejść teraz na krainę z wielką skrzynią. Nie będziemy czekać na te pety i odblokowaliśmy Tropical Doodle Egg też. Więc dobra. Te wszystkie pety teraz lecą tutaj na tą wielką skrzynię. No sporo ma ta skrzynia, ale pewnie z tymi wszystkimi petami tutaj ją zniszczę. Więc dajmy każdy po jeden. I dobra, niech ona się niszczy tutaj. Poczekamy na pewno, a ja jeszcze zbiorę tam te coiny. Więc tutaj zrobimy nowe awczenie, ale za chwilę będę musiał jeszcze serwer potki dokupić, więc będziecie mieli teraz przyspieszone farmienie. Jestem już po 20 minutach chyba farmieniu, czy 15 minutach farmieniu. Mam 2 miliony 600 tysięcy Doodle World Coinów i jak widzicie, bardzo wolno się to rozwala ta skrzynia. Więc możemy przejść już na kolejny świat, który kosztuje 1,7 tysięcy. Odblokowujemy ten świat i kolejny świat kosztuje 8,5 miliona. To jest bardzo dużo. Jeżeli ja tam 15-20 minut spędziłem, żeby tylko tyle zdobyć, to naprawdę długo mi to zajmie. Więc w kolejnym odcinku prawdopodobnie odblokujemy już ten cały świat, a jeżeli nie, to potwieramy bardzo dużo jajek, żeby zdobyć lepsze pety, żeby to szybciej się rozwalało wszystko. I naprawdę trzeba będzie przytryhardować ten Pet Simulator, bo bardzo dużo tutaj nie grałem. Mogę jeszcze tutaj odebrać prezent, więc sobie odbierzemy pod koniec odcinka prezent. Dobra, odbierzemy gemy, tutaj gemy i jakieś tam boosty odblokowaliśmy. Tak wygląda czat po całym openingu jeszcze. Więc jeżeli macie jeszcze jakieś porady w związku z Pet Simulator, jak zdobywać lepsze pety, jak się tradować, różne jakieś porady, jeżeli jesteście dobrzy w Pet Simulator. Więc to było na tyle z tego dzisiejszego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli spodobał wam się odcinek i podoba wam się to, co robię. Ja już będę was żegnał. Widzimy się do kolejnych odcinków. Cześć!